Czy można żyć bez poezji?
No myślę, że są tacy ludzie, którzy mogą. Ja na przykład na pewno nie. <laughs> Mnie jest naprawdę niezbędna od, od, no, od dziecka chyba.
Nie da się. Nie da się żyć bez poezji. Trzeba e, umieć współżyć ze słowem. Tak samo jak trzeba umieć współżyć z ludźmi.
Do czego służy poezja na co dzień?
Do wyciszenia, czasem do krzyku.
Poezja to próba opisania tego, co nieopisywalne, uchwycenia ulotnych wrażeń, uczuć, coś teoretycznie niemożliwego. I po to właśnie są poeci. Dokonują cudu i zamykają w słowach emocje i pejzaże, które pojawiają się pod powiekami. Poezja nie unika też zwykłego życia, codziennych czynności, pospolitości zdarzeń. Poezja to coś, co dotyka i dotyczy każdego. Dlatego Koło Literackie Anima, Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Sieradzu zaprosiły miłośników tej sztuki na Noc Poezji i Muzyki.
Mottem naszego dzisiejszego spotkania jest kantyczka, właściwie fragment wiersza kantyczka Jerzego Bilewicza, któremu w tej chwili bardzo dziękuję za to, że pozwolił nam użyć z fragmentu swojego wiersza jako motto. Jest to po prostu przepiękny, przepiękny wiersz, który mówi o tym, co nas wszystkich boli, czyli właściwie e, o kulturze słowa, o kulturze serca, o kulturze życia. Bardzo piękny.
Kantyczka. Za zgojenie się słów i serc odmów ze mną, Panie, ten wiersz. Za życie, żeby było po coś. Za dzieciństwo i za niedorosłość. Za to, co w nas bezradne, bezzasadne, a trwa. Za mojego i twojego psa. Za owoce, których nie podnoszą. Za strąconych na obrazach Boscha. Za to, co hańbi, żeby nie hańbiło. Za to, co krzywdzi, żeby nie krzywdziło. Za zgojenie się słów i serc odmów ze mną, Panie, ten wiersz. Za spękane od suszy zagony i dusze. Za tę postną nadzieję, co ją jak chleb kruszę. Za łaskę rozdawania, więc naśladowania. Za Mickiewicza, gdy wracał z ostatniego spotkania. Za moją Lechoniową Beatryczę. Za małą świętą Teresę z kantyczek. Za twą lampkę oliwną w cierpiącym człowieku. Za sensu głos cichutki usłyszany wśród zgiełku. Za zgojenie się słów i serc odmów ze mną, Panie, ten wiersz. Dziękuję.
Gośćmi tegorocznej Nocy Poezji i Muzyki byli znani poeci. Związany z Kutnem Artur Fryz, opiekun Muzeum Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w Praniu Wojciech Kas i współzałożyciel Fundacji imienia Jana Kochanowskiego Sławomir Matusz. Wystąpił również zespół Błogostan działający przy Forum Inicjatyw Twórczych w Parzęczewie.
Noc i śmierć, śmierć większa, Noc mniejsza. Noc była piękna jak sen, a śmierć, śmierć była jeszcze piękniejsza. Noc była piękna jak sen, a śmierć, śmierć była jeszcze piękniejsza. Hej, no ni, no ni, haj, no ni na, noc była jeszcze piękniejsza.
Sala Powiatowej Biblioteki Publicznej w Sieradzu wypełniła się po brzegi, bo poezja przemawia do tych, którzy są na to gotowi. Wiek ani płeć nie mają tu znaczenia. Czy młodzież, młodzi ludzie w ogóle potrzebują poezji w życiu? Bo wydaje się, że bardziej skupiają się na życiu w internecie w tej chwili.
Nawet w internecie pewnie też jest poezja tworzona, o czym świadczy mnóstwo e, stron internetowych, w których można znaleźć wiersze, nie tylko e, teraźniejszych autorów, ale także ostatnio szukałam wierszy Tuwima i znalazłam ich mnóstwo w sieci i to pokazuje, że ludzie są zainteresowani. Co prawda nie każdy interesuje się poezją, bo poezja to jest jednak dość trudna sztuka i w odbiorze, i w tworzeniu, tak mi się wydaje. Ale jest część osób, która ma takie potrzeby głębsze i, i dotknięcia czasami jakiejś liryki, jakiejś głębi właśnie.
Literatura to jest, to jest no, nieodłączny fragment życia nas wszystkich. No, bez tego po prostu się nie da. A poza tym nawet jakby się dało, to byłoby dużo gorzej.
Okazało się, że w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Sieradzu spotkali się nie tylko odbiorcy poezji, ale też jej twórcy. Do turnieju jednego wiersza zgłosiło swoje utwory dwudziestu pięciu autorów.
Szare, czarne i czerwone. Nie umiem pisać wierszy. W ogóle niewiele w życiu umiem. Choć wiem, co to są grule, jak jest najdłuższe polskie słowo, nie umiem odróżnić szaro od kolorowo. Chociaż powinnam wiedzieć, jak twardo stąpać po ziemi, jak brać od innych tylko dobre. W czarnym jesteśmy zagubieni, spycha nas szare na manowce. Pomazane życie, pochlapane w ciapki, szare, czarne i czerwone. W morzu farb tak naprawdę nie ma barwy pięknej, świetlistej, wymarzonej, tylko szare, czarne i czerwone. Nie umiem pisać wierszy, nie znam się też na malarstwie. Więc jak mam malować siebie? Może ktoś zechce podać pędzel pierwszy, nauczy kłaść warstwę po warstwie. Wyrok zapadł za wcześnie, nie dano mi prawa wyboru. Jak mam szlifować siebie, gdy ja nie ma koloru?
Połówka jabłka. Zawsze musi być okrągły owoc. Jabłko, pomarańcza i inne jasne. Kula to przecież kształt doskonały. Czyżby? Nie można się o nic zaczepić, a jedynie ślizgać po powierzchni i spaść w otchłań łatwo. I nie wiadomo, co dzieje się w środku.
Nie jestem żadną połówką jabłka. Jestem całością. Nawet okrągłą mogę być, ale samodzielna, nieprzyklejona. Gadanie o znalezieniu drugiej połowy to kłamstwo. Każde z nas jest osobne, każde dryfuje we własnym świecie i kierunki nie zawsze są zbieżne. Kiedy się rozchodzą drogi, lepiej przecież być całym jabłkiem, połowa łatwo się psuje.
Niełatwo jest poddać się publicznej ocenie, szczególnie że poezja to materia niezwykle trudna do oceniania. To chyba nie jest proste, trzeba coś przełamać w sobie?
Nie wiem, ja się trochę wstydzę, szczerze mówiąc, ale, ale myślę, że dam radę i trzeba się sprawdzić, trzeba zobaczyć, jak to będzie i myślę, że tutaj będzie raczej publiczność taka przychylna, nikt mnie nie wyśmieje.
No rzeczywiście bardzo trudno jest oceniać y, czyjeś wiersze i ja sama bardzo nie lubię, zwłaszcza tego momentu, kiedy trzeba ten werdykt już podawać poetom, bo ja najchętniej bym nagrodziła wszystkich, a tu no, nie ma takiej możliwości. No i zresztą no, myślę, że nie ma czegoś takiego jak obiektywna ocena poezji. Każdy z nas ocenia subiektywnie. Zawsze jest to takie trochę widzimisię jurora.
A czy to nie jest trochę tak, że każdy czytelnik właściwie tworzy własny wiersz, choćby czytali te same litery?
No zapewne tak. To wynika z naszych przeżyć, doświadczeń, wiąże się z naszymi emocjami. Na pewno jest tak, że, że każdy odbiera indywidualnie wiersz, na swój sposób odczytuje.
Ja na koniec poproszę o przedstawienie się.
W tym roku jury przyznało Puchar Starosty Sieradzkiego Robertowi Rutkowskiemu. Niespodzianką dla wszystkich był mini recital niekwestionowanej gwiazdy poezji śpiewanej Mirosława Czyżykiewicza.
Okadzanie sieci na świąteczne ryby branie, okadzanie uli na radosne miodów zbiory, gotowe znów do objęć sieci z rzeką, z pszczelarzem ul. Chwalmy nasze małe życie. Mam jezioro, Pływam po nim i chodzę, mam maszt, z którego uczę swego syna latać, gniazdo, z którego wypatruję okrętu. Nie z tego świata, chwalmy nasze małe życie, chwalmy nasze małe życie. Weź mnie dziś na wzgórze, wystrugamy wędki, by złowić pocałunek chmur i ryby ziemi. Szepnie nam dobranoc z cerkwi twoich piersi rozhuśtany anioł.
Czy można żyć bez poezji?
Z moich obserwacji wynika, że tak, bo wielu ludzi bez tego się obchodzi. Ja natomiast nie ukształtowałbym siebie jako człowieka bez, bez poezji. I ja sam nie mogę bez, bez tego funkcjonować jako człowiek prywatny, a także jako obywatel społeczeństwa.
Pan łączy poezję z inną sztuką, czyli z muzyką. To jest chyba trudniejsze, ale jednocześnie chyba łatwiej się przebija do świadomości odbiorcy.
Z taką intencją robię tę muzykę i, i, i spotykam się z ludźmi, mając nadzieję, że zaszczepię w nich albo, albo obudzę jakiś rodzaj entuzjazmu albo zainteresowania do, do poezji. Wydaje mi się, że muzyka dodaje swego rodzaju większego noszenia albo takiej aury, która, która pozwala szerszej widowni czy słuchaczom dotrzeć do, do treści słów, do, do znaczenia wierszy. Stąd jakby swoją fascynację staram się, staram się no jak najlepiej, jak naj, naj, najpiękniej potrafię przekazywać innym.
Jak pan wybiera poetów, do których wierszy pisze pan muzykę? Bo często są to utwory dość trudne i powiedziałabym mało muzyczne, a pan dostrzega w nich takie, taką melodię, która potem okazuje się po prostu idealna do tego tekstu.
Jest mi to trudno ocenić, natomiast z perspektywy trzydziestu lat pracy okazuje się, że dla, dla tej części słuchaczy, która, która gustuje w takim rodzaju śpiewania. To dociera, mało tego, pełni, pełni jakiś rodzaj funkcji praktycznych, to znaczy przekładają to na swoje życie osobiste, często na stany kryzysowe, które ta, ta, mam tego dowody, dlatego tak śmiało o tym mówię. Pozwalają im wydobyć się z dość trudnych stanów psychicznych i, i jakby no, zdobyć zaufanie też przede wszystkim do, do poezji. Trudno jest mi to ocenić, o to, o to należałoby zapytać chyba słuchaczy i, i tych odbiorców, którzy, którzy tak to osobiście przyjmują do siebie.
Czy to jest też tak, że ta poezja pojawia się w naszym życiu w trudnych chwilach, dlatego że nie wiem, wtedy potrzebujemy potwierdzenia, że nie tylko my przeżywamy to, co przeżywamy?
Na pewno tak, ja, ja znam ten mechanizm, bo sam jestem tego jakby, <laughs> nie wiem, ofiarą to jest źle powiedziane, ale świadkiem takich zdarzeń też nieraz poezja pozwalała mi przetrwać trudne, trudne chwile życiowe, dodać skrzydeł, wzbudzić jakiś rodzaj entuzjazmu do życia, w ogóle po, pozwolić jako tako funkcjonować, jako, to znaczy to jest, to jest rodzaj takiego porozumienia, który, e, który wyzwala w człowieku poczucie jedności z drugim, porozumienia. Nie wiem, jak to opisać, ale
Czyli bliskości po prostu, której na co dzień nam chyba trochę brakuje.
na pewno tak. I takiego, takiego sposobu, który medium, o, tak by należało to chyba nazwać, który nas jednoczy w tych, w tych ciężkich chwilach, bo, bo wiadomo, że każdy, każdy z nas ma za sobą dosyć ciężką drogę życiową i, i przetwarzanie tych ciężkich stanów w, w rodzaj czegoś godnego szacunku, nie wiem, uwielbienia często. W, w, no, wydaje mi się, że to jest, to jest wyraz, wyraz naszego człowieczeństwa przede wszystkim też i, I werbalizacja <laughs> uczuć jest czymś, czymś niezwykle, niezwykle ważnym, czym, czym należy się dzielić.
I na koniec jeszcze chciałam zapytać, czy ma pan jakieś plany na, na, na nową płytę, czy już dokonał pan, powiedzmy, wstępnego wyboru kierunku, czy może jest już wiadomo, czyje wiersze będzie pan wykorzystywał?
To jest jeszcze niewiadoma, a natomiast mam, mam nadzieję na, na to, że znajdę w tomikach współczesnych poetów takie wiersze, które, które będzie można przełożyć jeszcze też na język muzyczny, dodać im tej, tej specyficznej aury i, i ekspresji. Mam pewne zamiary, nie wiem, nie chcę teraz zdradzać planów, ale na pewno chciałbym swój repertuar też wzbogacić o, o utwory, które, które mają jeszcze większą dozę ironii, dystansu, być może nawet dowcipu, humoru wobec, wobec rzecz, rzeczywistości. Dużo jest tego, trudno jest mi w paru słowach o tym opowiedzieć. Kilka ulubionych autorów, u których nawet zamówiłem teksty.